Siemano, tu Hromowy, troszeczkę mnie nie było na tym kanale, ale witam was wszystkich na pierwszym odcinku w tym nowym, pięknym roku. Dzisiaj jest ze mną Quelli, przywitaj się.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj będziemy grali jeden na jeden w Counter-Strike'a Global Offensive, zmieniamy content, jak widzicie, więc no, zostawcie subika tam na dole, subika na dole, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, z kim chcecie jeden na jeden, na przykład, nie wiem, kurde, z Epixem, czy z kimś tam chcecie, na przykład, nie wiem, z, kurde, nie wiem, z Meduzą, to normalnie. Nie no, napiszcie, z kim chcecie jeden na jeden, no i co? Zapraszamy was do odcineczka, zobaczymy, kto wygra. Quelli będzie miał wallhacka i sto H P, a ja będę miał jeden H P, bez żadnych wallhacków, normalnie będę grał na jednym H P. No więc co, zapraszam was do oglądania.
Dokładnie.
Dobra, gramy Quelli, lecimy. Ogólnie to lecimy.
Dobra.
Od razu ja lecę tutaj, troszeczkę mam stresa, bo pierwszy odcinek z kamerką, słyszę cię. A czekaj, bo ja komendy nie wpisałem na H P. Wiem, że jesteś w pałacu.
Dobra.
Kurde! <laughs> Chciałem cię znowu zabić.
Dobra.
Nie udało się niestety, widzowie. <laughs> Kurde, zapomniałem moją taktykę, bo miałem dwa razy lewy i prawy. Muszę komendę wpisać na jeden H P.
Dobra.
<laughs> Blisko było. Blisko, widzowie, było. Musisz kamizelkę też kupować.
O kurde.
Kurde. A bo mamy kamizelkę, to git, dobra. To dobrze, że uproszczony gramy. Ale pierwszą rundę ci dałem. Dobra, lecimy, kurwa.
Lecimy już. Dobra.
Dzisiaj będzie trollowany trochę odcinek. A ty mnie widzisz, nie? A właśnie, ty masz tego wallhacka, kurwa.
No, widzę, widzę.
Zapomniałem o wallhacku, ale mówiłem na dwa. On mnie widzi.
Hmm.
Nie! Blisko było. Jeden przycisk. Dobra, już normalnie gram, kurde. Umówmy się tak, że ja będę pistoletami grał, a ty będziesz grał czym chcesz. Weź tam pod B se kupuj broń, pamiętaj, nie? Pod B.
Dobra, dobra, no.
Ja będę grał pistoletami. Już teraz koniec, kurwa. Ty mnie widzisz, nie? Mówię, gdzie ja jestem może. Tu jest. Aha.
O kurde.
No, niestety. Chciałem ci powiedzieć, że <laughs> na razie wygrywam.
To ma być tutaj. No na razie wygrywasz, nie?
No. No. Ogółem masz pakę, możesz plantować. Tyle ci powiem.
No.
O kurwa.
O kurde. Dobra, udało ci się.
A nie, ja zapomniałem H P wpisać, jasny chujec, jak jestem. Ale dobra, i tak mnie nie trafiłeś.
O kurde. <laughs>
Mam jeden H P. Musimy więcej grać w C S a, kurwa.
No. Trzeba, trzeba.
Ale żem najda rzucił. A nie, ja miałem jasny chujec! Znowu ten, komendy zapomniałem.
Dobra.
Ale ze mnie rakiem. Widzowie, jestem rakiem totalnym. A. Dobra, to teraz wpisujemy komendę. <laughs> Co to było, chłopie? Ale strollowałem cię. <laughs> Ja.
No.
Czekaj. A weź może zmieniaj taktyki. Ty ciągle na te kurde. Nie wchodź w to. Ale zapomniałem. No niestety. Ty ostatnia runda. Dobra, zagramy jeszcze jeden mecz, widzowie. Bo ile trwa nagrywka?
Dokładnie, jeszcze jeden meczyk myślę, że siądzie, nie?
Tylko nie, nie, nie rób tej samej taktyki. Chodź gdzie indziej, nie?
Dobra, aha. <laughs>
Nie! Skanowało mnie. Przeskanował mnie. No niestety. Chodź gdzie indziej, masz chłopie taką mapę, bo ja wiem ciągle, gdzie ty chodzisz. O, ale żem przez fleszę rzucił. Ciekawe, gdzie ty teraz poszłeś.
Co?
Oj, żem trafił. Gdzie ty teraz jesteś? O ty! K P, H P. Dobra. No. To się gdzieś kampisz, bo cię nigdzie nie widzę.
<laughs> Uuu!
Ajajaj.
No niestety wygrałem, ale chyba jeszcze jedną zagramy, bo emocje były.
Możemy jeszcze jedną pyknąć, możemy jeszcze jedną pyknąć.
jedenaście minut nagrywki, także jeszcze jedną zagramy, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, możemy jeszcze jedną.
Dobra, już jesteśmy widzowie.
Dokładnie.
Dobra, a więc teraz ja będę po terrorystach, a ty będziesz po C T.
Dobra. Tak.
Ty mnie widzisz, nie? To wiesz, gdzie jestem.
No. Mm.
No i szybko defuj. Defuj.
F.
Nie zdążyłeś. Kurde.
Ajajaj.
Ty przeszłeś koło mnie, wiedzia-, wiesz o tym?
Co?
Ty przeszłeś koło mnie, wiesz?
No wiem. <laughs>
X D. Ej, paka zaplantowano. A, to jest mały ten.
Kurde.
A, jeden H P nie wpisałem, jasny chujec. Dobra, to ci jedną rundę dam, teraz yy, wygraj.
No.
A ty wiesz, kurde. Sorry.
Kurde.
jeden cztery.
A no, słaby jestem. <laughs>
<laughs> No, nie grałeś jeszcze nigdy w tą grę. Już gram pięć lat.
To często, właśnie rzadko gram, nie? Właśnie.
A ty w ogóle ze spawna mnie widzisz? Gdzie ja jestem? Tam, gdzie się odradzasz?
Yy, no. Widzę cię.
No, a ja nie... Dobra, zabij mnie, bo nie miałem jednego H P. I tak już byś mnie zabił.
<laughs> No dobra.
Ja pierdzielę, zapominam. Dobra, jestem tuchedem, nie? Jak coś, widzowie. Jestem tuchedem. Niestety. Dobra, teraz już nie zapomnę. Jak tam ci dzień minął, opowiedz.
W sumie dobrze, dzień spoko minął.
O, to git.
Właśnie. Dobra.
Teraz nie wiem, skąd ty możesz przyjść.
No.
O, ty tu byłeś!
O nie! Dobra, teraz już będę normalnie grał.
No udało ci się.
Chciałem cię znajdę zabić, ale na sto H P to byś dostał z jakieś pięćdziesiąt chyba. Tylko ty musisz tą pakę właśnie defować, że jak będzie pikalnie, to musisz od razu yy, wiedzieć, gdzie jest ten.
No.
O, leżę flasha sobie rzucił. Dawno nie grałem w tego C S a też. Ostatnio dopiero zacząłem grać. A, jednak tak.
Kurde, nie udało się.
Dobra, aktualnie jest ostatnia runda, więc lecimy.
Dokładnie.
Dobra. A więc no.
Dobra, udało ci się.
<laughs> Wygrałem odcineczek. To było na tyle. Wpadajcie na kanał Quelliego.
Dokładnie.
Zostawcie mu subika. Widzimy się w następnym odcinku.
Dziękujemy za oglądanie odcinka.
Trzymajcie się. Dokładnie, dziękujemy za oglądanie odcinka. Zostawcie też subika, łapeczkę w górę, no. Piszcie jakiś komentarz, jak, jeśli chcecie. No i co? Żegnamy się z wami, trzymajcie się i siema.